Cześć! Cieszę się, że dzisiaj jesteście z nami. Mamy dzisiaj fajny temat: ambasadorzy pojednania. Czytam z drugiego listu Pawła do Koryntian, 5 rozdział, 20 werset. Dlatego w miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy, jak gdyby przez nas Bóg upominał. W miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Biblia nas zachęca do tego, abyśmy zostali takimi właśnie posłańcami, ambasadorami Chrystusa. Ale co to tak naprawdę oznacza i jak powinniśmy żyć? Jak weźmiemy takiego ambasadora jakiegoś tam państwa, który jest właśnie powołany po to, żeby reprezentować wolę i życzenie głowy państwa gdzieś tam poza granicami tego kraju. Tak samo i my, skoro deklarujemy się, że jesteśmy chrześcijanami, to jesteśmy też takimi ambasadorami, którzy reprezentują Chrystusa tutaj na ziemi. No ale zanim do tego posłannictwa jeszcze i co mamy przekazać, pojednajcie się z Bogiem, to tak naprawdę zadajmy sobie pytanie, kogo dzisiaj ja sobą reprezentuję? Czy ja reprezentuję siebie, czy ja reprezentuję Chrystusa? Ile czasu ja poświęcam na takie swoje sprawy typowo, a ile czasu poświęcam dla Niego, dla Chrystusa, na rozmowę, na ustalenie pewnych strategii <laughs> działalności swojego osobistego życia. Co widzą osoby, które żyją wokół mnie? Kogo widzą? Bo wiecie, wydaje mi się, że skoro się połączyliście na to spotkanie, to jesteście praktykującymi chrześcijanami. To raczej wasze otoczenie wie o tym, że jesteście chrześcijanami, może adwentystami, nie wiem, harcerzami adwentystycznymi. No i właśnie, skoro my swoim życiem chcemy przekazać, wiecie, słowa to są słowa. Możemy pięknie mówić, jak to może być, pięknie opowiadać o Chrystusie, ale słowa to są tylko słowa. Natomiast największym takim przesłaniem jest moje postępowanie i Twoje postępowanie, czyli nasze życie. I ten czyn więcej mówi niż tysiące słów. Co się dzieje, kiedy włączasz komputer? Co się dzieje, kiedy zaczynasz się angażować w media społecznościowe? Kogo tam widzą ludzie tak naprawdę?
Ciebie czy Chrystusa? A jeżeli reprezentujesz też tam Chrystusa, to pytanie, w jaki sposób to robisz? Jaki odbiór będzie tego drugiego człowieka? Jakiego Boga oni tam zobaczą? Czy będą chcieli w ogóle się pojednać z takim Bogiem? To są bardzo ważne, kluczowe pytania w naszej służbie, w naszej odpowiedzialności, ale takiej, wiecie, przyjemnej, nie przytłaczającej. Jeżeli chodzi o to posłannictwo i mieć takie poczucie odpowiedzialności jako ambasadorzy, jako posłańcy. Każdy z nas przynosi jakiś owoc, tak? Nasze działania, każde nasze działanie przynosi jakiś owoc. I pytanie, a ten owoc spożywają osoby naokoło nas, bo zazwyczaj to oddziałuje na nasze działanie, na inne osoby. Pytanie, jaki to owoc? Gorzko-kwaśny, po którym brzuch boli, czy to jest owoc dobry, przyjemny, który daje siły, <laughs> który odżywia? No właśnie, no i skoro wciąż się deklarujemy jako chrześcijanie, to miejmy tą świadomość, że mamy naprawdę bardzo dużo do przekazania, a ten świat naprawdę potrzebuje tego posłannictwa, potrzebuje tego przekazu, że pojednajcie się z Bogiem, że Bóg, pokazanie, jaki jest Bóg. Dzisiaj wiele osób ma spaczony obraz Boga, więc oddajmy się też takiemu poświęceniu w modlitwie, otwarciu się właśnie na Ducha Świętego, żeby Bóg mógł przez nas działać i żebyśmy rzeczywiście przekazywali ten właściwy obraz Boga, mojego, Twojego, Boga Ojca, Boga Stworzyciela. I co najważniejsze w tym posłannictwie, właśnie w tym pojednaniu, że Bóg ma miłość bezwarunkową. A w dzisiejszym świecie to jest cenna informacja, to jest skarb. Przekonajmy swoim życiem do tego ludzi, przekonajmy w modlitwie też samych siebie do tego, że możemy naprawdę z Bogiem zadziałać wspaniałe rzeczy, tylko poddajmy się temu, poddajmy się. A świat tego bardzo potrzebuje. Świat potrzebuje Boga. Świat potrzebuje poznać, jaki Bóg jest. A ty i ja jesteśmy takimi posłańcami. Zróbmy to jak najlepiej. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zachęcam do takiej modlitwy, żebyście się pomodlili, jeżeli jesteście w grupie, to żebyście się pomodlili jeden nad drugim, żeby Bóg też odnowił nas taką chęć odmiany swojego własnego życia, żebyśmy rzeczywiście reprezentowali swoim życiem, tym, kim jesteśmy, Boga, Chrystusa i żeby ludzie widzieli, jaki On tak naprawdę jest. Życzę wszystkiego dobrego.